Czasami czujemy, jakbyśmy utknęli we własnym piekle. Lęk, stres, samotność, brak sensu. Ale pamiętaj, to Twój umysł ma moc zmiany rzeczywistości, a negatywne myśli mogą stworzyć pułapkę. Im bardziej w nie się zagłębiamy, tym trudniej znaleźć nam wyjście. Zatem jak wyjść z tego piekła? Po pierwsze, obserwuj swoje myśli, zamiast się nimi stawać. Nie pozwól, aby negatywne myśli paraliżowały ciebie. Rozmawiaj z kimś, wyjdź na spacer, weź głęboki oddech. Pamiętaj, twój umysł tworzy piekło, gdy ucieka w przeszłość albo do przyszłości. Zmień swoją perspektywę, bo każde doświadczenie ma dla ciebie lekcję. Pamiętaj, nie jesteś sam. Szukaj wokół siebie wsparcia. Rozmowa z kimś, kto rozumie, w jakim stanie jesteś, potrafi rozświetlić najciemniejszą noc. Reasumując, twój umysł jest kluczem. Możesz zmienić swoje piekło w niebo. To proces, ale pierwszy krok możesz zrobić już teraz.